Czy jest możliwe dziedziczenie poczucia humoru? Czy człowiek rodzi się z poczuciem humoru, bo tata, mama, dziadek przekazali mu to w genach? Chyba nie do końca.
Dowiemy się od fachowców w tej sprawie. Jest z nami doktor Aleksandra Piotrowska, psycholożka dziecięca. Dzień dobry. I Tomasz Jachimek, znany państwu doskonale satyryk.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy twoje dzieci dziedziczyły poczucie humoru po tobie, twoim bracie, etc., etc.?
No, mam nadzieję, że nie po moim bracie, że to trochę... O, pierwszy żart w programie, tak?
Udało się?
Bo właśnie uważam i teraz oczywiście trochę się czuję jak, że tak powiem, wróbel przy pani ornitolog, bo ja jestem skromnym praktykiem, a tutaj dowiemy się dużo mądrzejszych rzeczy od pani doktor, pani profesor, pani doktor,
Tak, tak.
Doktor, doktor, skromny doktor.
proszę, przepraszam, pani doktor, przynajmniej na razie.
Mhm.
No, że poczucie humoru jest rzeczą niewymierną. Nie możemy zapakować tak jak, nie wiem, tam samochodu, domu, przelać na konto, tylko że to jest pewnego rodzaju mięsień, który należałoby ćwiczyć, dokarmiać,
No i słusznie, i słusznie.
i ewentualnie wobec tego nastroju, który panuje w domu, dzieciaki mogą pewnego rodzaju klimat wyłapać, wyczuć. Natomiast na pytanie wprost, czy odziedziczyły poczucie humoru, to poniosłem spektakularną klęskę wychowawczą, ponieważ moi mistrzowie tego kabaretu wielkiego do nich zupełnie nie trafiają. To jest klęska przerażająca. W tym pokoleniu ci mistrzowie nie istnieją, nie funkcjonują.
A co ich w takim razie śmieszy?
A to też jest, to powinienem tutaj zaprosić córkę i syna. Czasami się wymieniamy memami, czasami wymieniamy się ich żartami i one, tak bym powiedział, w 88% są skrajnie żenujące, ale w tych 12 są naprawdę dobre. Znaczy to, co mnie śmieszy w ich żartach, to ich mówią, a to jest takie słabe, ale to, co ja mówię, weźcie, to schowajcie, bo mi wstyd po prostu, że to nie, a tato, to jest najlepsze, to jest najlepsze. Więc tutaj jest ta przestrzeń międzypokoleniowa dosyć wyraźnie zaznaczona.
Ola, ale przecież bardzo często jest tak, że siedząc przy stole jakimś właśnie na przykład, nie wiem, wigilijnym, wielkanocnym, synek, wnuczek rzuci żart, o, poczucie humoru masz po tacie. To prawda czy nieprawda?
Wiesz, dziedziczenie działa na dwa sposoby. To, o czym pan Tomasz zaczął mówić, to rozumiem odwoływanie się do genów. No i tutaj prawda jest taka, że nie zidentyfikowano do tej pory żadnego genu, tak, który by nam dawał poczucie humoru.
Genu poczucia humoru.
Ale bardzo proszę.
Przepraszam, że się wtrącę. Jest pani pierwszą osobą, która mi powiedziała, że w jakikolwiek sposób nawiązywałem do genetyki. I ja już mogę wyjść, bo to jest największe szczęście. To jest sukces, ja już mam. Zrobiła mi pani dzień.
No i już się nam udało,
Tak, dobra, okej, proszę.
Żart numer 2.
dobra.
Żart numer dwa w
<laughs> Tak.
Jasne, ale słuchajcie, no po drugie, no przecież jest dziedziczenie społeczne, które polega na tym, że dziecko już od okresu prenatalnego nasiąka określonym klimatem.
programie.
Odwołując się do tego dziedziczenia społecznego, trudno zrozumieć tak ogromne różnice pomiędzy poczuciem humoru kolejnych pokoleń, ale no z drugiej strony powinniśmy chyba mieć świadomość, że po kilku latach życia najważniejszym środowiskiem dla naszych dzieci przestajemy być my, A zaczynają ich
O,
Szkoła.
rówieśnicy i szeroko, szeroko rozumiany świat.
święte słowa, tak.
To odpowiada za tę zmienność. Ale mogę wskazać wielu młodych ludzi, dla których w dalszym ciągu, ale takich bardzo młodych, 13-15-letnich, dla których szczyty poczucia humoru to ciągle Przybora na przykład.
Mhm.
Nie?
Ojej, tak? To proszę mnie z nimi zapoznać.
No też. Także pocieszam, tacy też są.
Myślę, że pani tutaj robi taką pozytywną propagandę, bo nie wierzę. <laughs>
Rekomenduję.
Tak? Nie, oczywiście.
Tak, mogę przekazać.
Ja czasami jeżdżę po jakichś przeglądach piosenki i tak dalej i tam rzeczywiście są ci, ale ja ich traktuję jako ostatnich Mohikaninów, czy ostatnich Mohikan tego żartu właśnie Jeremiego Przybory, Wojciecha Młynarskiego, tam z kabaretu Olgi Lipińskiej. Oczywiście, ale to jest no, grupa bardzo mocno nieliczna. To pierwsza rzecz, a druga rzecz, jeszcze bym dokonał rozróżnienia, jak sobie tak miło rozmawiamy, prowadzący są nam absolutnie niepotrzebni, jak widzę, to
Tak. No, słucham, tak.
Z przyjemnością was słuchamy.
że dokonałbym tego rozróżnienia między tym poczuciem humoru prezentowanym w życiu publicznym, tam gdzie ktoś chce wyjść, a tym, jak oni sobie żartują na przerwie,
No tak.
W szkole na przykład.
na korytarzu. Tak.
Dorotko, masz ochotę na kawę?
No pewnie, ale to też normalne.
Poczekaj.
Ja widzę, że jesteśmy...
Tak. To też normalne nie tylko dla tych uczniaków, ale także dla nas, dla dorosłych, nie?
Ale to jest cudowne, że rozmawiają między sobą.
Też inaczej sobie żartujemy.
Chłopaki i dziewczyny, że się do was
Tak.
Halo?
zwrócę.
To już koniec, tak?
Nie.
Tak.
Dziękujemy bardzo.
Ale możemy poczucie humoru kształtować, bo rozmowy w domu, bo żarty, które sobie przekazujemy, bo rysunki, memy satyryczne kształtują nasze poczucie humoru i nabywamy od naszych rodziców czy środowiska otoczenia sposób, w jaki widzimy świat, dystans do świata.
Pewnie. Święta prawda, Dorotko, oczywiście.
Więc stąd jest pewnie to dom jachimkowy musi być domem
Mhm. Ba, mało. Mhm.
No właśnie, że my, oczywiście, tak mi się wydaje, trudno być adwokatem w własnej sprawie, a że mamy gigantyczne poczucie humoru, nie przebrane pokłady tego poczucia humoru, ale to też jest zupełnie inny sposób żartowania, styl żartowania, niż na przykład tutaj na tych dostojnych, zacnych kanapach w Dzień Dobry TVN.
pełnym.
Ta różnica jest gigantyczna.
Nie, tobie idzie nieźle, naprawdę. Słuchaj, no siódma minuta rozmowy, już dwa takie, wiesz, w 10-stopniowej skali Strasburgera takie mocne siódemki, ale się udało.
Dwie takie mocne, no, ale no...
A możemy kształtować poczucie humoru?
Ale u nas w domu jest 1 na 2 dni, taki właśnie taka mocna siódemka.
Czy możemy kształtować poczucie humoru?
No właśnie.
Teraz o tym rozmawiamy. Jak najbardziej.
Kształtować.
A właśnie.
Poczynając od tego, że już z pewnych zachowań czy niewyraźnych powiedzonek ludzika, którego wiek to w miesiącach się jeszcze liczy, już wtedy powinniśmy rechotać i okazywać, no, że to jest bardzo fajny sposób funkcjonowania. Bo pamiętajmy, prawo efektu działa. Jeśli młody człowiek, a wszystko jedno, jeśli człowiek albo jakiekolwiek inne zwierzątko żyjące spotyka się z takimi nagradzającymi, pełnymi aplauzu, akceptacji reakcjami otoczenia na swoje zachowanie, to zupełnie nieświadomie powiela w przyszłości te zachowania.
Bo widzimy takie małe dzieci, które wywołują w nas uśmiech, chcą żartować.
I musi... Oczywiście, no
Specjalnie to robią.
tak, To jest rozczulające, jeśli robi to bardzo, bardzo małe dziecko. No gorzej, jeśli za wcześnie się czasem wychyli z jakimś tam żartem, nam jeszcze nie minęła złość, a dziecko próbuje nas rozbroić, prawda?
Tak,
To ja
To też są fajne,
żart w złym
rozwinę, słuchajcie, pytanie Dorotki.
fajne sytuacje.
timingu może zaboleć.
Pozwolę sobie rozwinąć pytanie Doroty. Czy poczucia humoru można się nauczyć? Wiecie, czy to jest jakaś umiejętność, którą można w sobie wyszkolić i ją nabyć?
Popatrz, skoro nic nie wskazuje na to, że istnieje genetyczne podłoże, a przynajmniej w pełni określające nasze poczucie humoru, to musimy przyjąć, że ono się kształtuje pod wpływem interakcji z otoczeniem. I w otoczeniu śmiertelnych ponuraków, no naprawdę niebywale rzadko wyrośnie człowiek radosny z tą wrażliwością na śmieszność, prawda?
Mhm.
Na zabawność różnych sytuacji.
Osobiście bym powiedział o takim słowie jak predyspozycje. Te predyspozycje można mieć i można z nich w ogóle nie korzystać, natomiast jeśli ktoś te predyspozycje ma i czuje i wychowuje się w takim domu, a nie w innym, jest mu później w życiu dużo łatwiej.
Panie Tomku, głębokie podłoże genetyczne tutaj naprawdę, głębokie.
Poczucie... Tak? No i teraz mi brakuje argumentów do polemiki, więc mówię zgoda.
No. No to...
Tak?
Słuchajcie, mnie i mojego brata śmieszy to samo.
Tak?
Więc może jeszcze genetycy nie dotarli do...
A dobrze, ale no to odwróćmy pytanie, ale to odziedziczyliście...
Nie, chciałem coś o genetyce powiedzieć, po prostu, rozumiesz, tak.
<laughs> Odziedziczyliście to po mamie, tacie?
Chyba gdzieś po środku, wiesz, u mnie w domu było zawsze zabawnie.
Tak
I może to się stąd wzięło, że po prostu obserwowaliśmy to na co dzień.
Jasne. Genetyka. Piękna rozmowa, ale mam wrażenie, że tylko, przepraszam za określenie, w telewizji śniadaniowej liznęliśmy temat, a że <laughs> powinniśmy, bo to 2 godziny można chyba dywagować.
A ile różnych odmian
To prawda.
O ja...
mamy poczucia humoru. Ach, można by.
Ale jak działa na przykład dystans rodziców do samych siebie i jak przenosi dystans rodziców do siebie i jak to pięknie łapią dzieci, mając dystans też do rodziców i do siebie.
Przepraszam, co? Bo nie zrozumiałem pytania. <laughs>
Możemy różne tematy wymyślać, specjalnie dla was to będziemy robić.